To niech będzie dworek. I na tym oto wspaniałym, ekskluzywnym, eleganckim przystanku Żywiecka Dworek rozpoczynamy naszą dzisiejszą, jutrzejszą i być może pojutrzejszą przygodę. Dzień dobry Państwu. Piotrunia, powiedz dzień dobry.
Dzień dobry.
Ładnie. Dziękuję bardzo. No, zrobiłem sobie zdjęcie, tobie zdjęcie.
Czarujesz.
Wszystkim zdjęcie zrobiłem.
Czarujesz jak zawsze.
Bo tu jest taki plan zdjęciowy, można by rzec nawet. Plan zdjęciowy z widokiem na Skrzyczne. To tam, gdzie ta wieża. Tak, dobrze Państwo myślą. To właśnie tam. A, raczej Galeria Krakowska. Wita. <laughs> A, po 14. A, dobry czasik. Magurka, schronisko. Może zupka. Tak, tak, no. O, są zupki, jesteśmy uratowani. Pomidorowa kwaśnica i barszcz ukraiński. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No, ładne kolorki ma ten barszcz. Takie krwiste. Prawie jak ten ketchup. Mhm. I whisky z kolą. Po małym kubeczku tylko, nie? Bo jeszcze kilkanaście kilometrów nam zostało. O, dobrze. Smacznego. Jesz dzisiaj kolację na ciepło? A w jaki sposób jej podgrzejesz tę kolację? Zobaczę. Bardzo będę chciał to zobaczyć.
Zresztą widziałeś już.
Mhm.
Paweł, trzymaj. Przybij sobie sam.
Czupel i kraina poukładanych nierówno kamieni. Ciekawe, czy to ma jakiś sens. Głębszy, płytszy. Nic to. To w dół. W dół do wody. Do wody, tak. Idziemy tu do wody, umyłbym się. Napiłbym się. Żabkę bym znalazł.
Do wody.
Do wody.
Może i zachód słońca jest o 20:38, ale dopiero o 21:00 zapada zmrok. Także myślę, że mamy jeszcze przed sobą
Mamy.
sporo czasu na przyjemny spacerek ku końcowi tego dnia.
Międzybrodzie Bialskie. Bardzo fajnie.
Szlak asfaltowy Międzybrodzie Bialskie. A to maszyna do wiercenia dziur w całym. To musi być duże całe i potężne dziury z tego wychodzą. No to tam idziemy. Brzeżkiem. A później na drugą stronę. Ja bym był za tym, gdyż budowla jest wyjątkowa, niejednoznaczna i oryginalna, tudzież unikatowa. Zapora tudzież tama na jeziorze Międzybrodzkim, czyli rzeka Soła. Tak. Ładniusio. Dobrze, trzeba przypozować przy wieczorku. Ten już pozuje. <laughs> Mówią, że to nieprawda, że trawa po drugiej stronie rzeki jest zawsze bardziej zielona. Może trawa nie, ale ta droga jest zdecydowanie szersza, milsza, miększa, spokojniejsza, bo po drugiej stronie rzeki. Tam za górami żar, żar. Obserwowany z góry żar. Panoramunia, a że lalunia, lalunita. Cud. Oj. Cud. Rześki cud. O, to proszę. Wieczorową porą zbiornik wodny na górze Żaru. Ach. A jeszcze niedawno był czyszczony, widziałem, jak ciężarówki na dole jeździły. Takie malutkie, malutkie ciężaróweczki. Tak. Ekologiczne worki na śmieci oraz chusteczki z papieru z recyklingu zasponsorowała na tę wyprawę Żabka. Dzień dobry Państwu. W takich oto pięknych okolicznościach przyrody, tej niepowtarzalnej oraz tutaj hałasującego Piotrunia. <laughs> Tak, ty nie musisz robić pajacyków, żeby być pajacykiem. <laughs> Pod samą górą Żar był nasz biwak, który się bardzo szybko zaczął składać, ponieważ Piotrunia zauważył kleszcze. Cóż, do dzieła.
Ale najlepsze, że my nie jesteśmy jeszcze na szczycie, nie? Tej górki, na którą wspinamy. To jest Kiczora. Albo Kiczera.
Kiczera?
Kiczera.
Nie, to było pod... Nie.
Bo tam była przełęcz pod Kiczerą.
Kapliczka...
Kapliczka to pod Kiczerą.
Pod Kiczerą,
Ale miód. Miód na dzień dobry. Make my day. Kiczera. No też całkiem miododajny szczycik. Z infrastrukturą biwakową. Jest gicior. Tak. Jest gicior, kolejne miejsce do zapamiętania. A, i z taką panoramką się obudzić, to też jest milutko. Tutaj namiocik. Mhm. No. To jak to się, mistrzuniu, nazywało to koryto?
Koryto.
No ale jakim to koryto było?
Już patrzę.
Patrzysz? Mów.
Nasze czarcie.
Nasze czarcie koryto.
Nasze tarcie.
No, zobaczymy, jak nam wyrosną rogi i czarna sierść, to będziemy wiedzieli, że poskutkowało. O, po tym korycie ciężkie będzie życie. <laughs> 15. Schronisko PTTK na Leskowcu, 3:30 dla takich fajfusów jak my, a właściwie jak ja. Zdecydowanie to, przepraszam ciebie, muszę, to ja opóźniam ten pociąg, to ja jestem tym wózeczkiem z węglem teraz, ja jestem tym wózeczkiem z węglem.
Do kamery proszę, nie do mnie.
I 3:30 na 5 godzin zmieniamy, w związku z tym jest 15 do 5 godzin, czyli na schronisku.
Do 20 jesteśmy.
Bardzo dobrze, to by było naprawdę fajne. Mhm. Aha. I to jest ta potrójna. Tak, potrójna. Jak tu byłem pierwszy raz, to się spodziewałem, że ona naprawdę jest potrójna, nie tylko z nazwy. A otóż właśnie i Leskowiec. Pan i władca owiec. Mówiłem ci, szczytowa niezleciona polanka. Ślicznie. Z namiocikiem. I co? Gosiaczek pomylił się o 8 minut. Właściwie o 6 nawet. Biorąc wyprzedzenie, jest 26. Powiedział, że na 20 na szczycie? Dziękuję.
Proszę.
<laughs>
Wszystko
Oczywiście, my w naszym wieku możemy jeszcze wszystko lub już wszystko. W tym <laughs> mamy te etapy i rozgraniczenie wąskie pomiędzy nimi. A to jest schronisko pod Leskowcem, na którym być może będziemy nocować. A Piotrunia będzie dla mnie robił kawunia z samego rana. A takie luksusy na tarasie pod groniem Jana Pawła Świętego II na Leskowcu od tyłu naszego. <laughs> Cudnie. O, z taką jedną małą białą kostką i bardzo kumatym mózgiem Piotrunia skombinował ogień. Cudnie. O, jaka puszysta. Maciate mociato. <laughs> Prosto z nocnika do drugiego nocnika. Poraneczek dnia trzeciego pod groniem Jana Pawła II. Jaka rymowanka częstochowska. A, widoczki trochę zamglone na razie. Może później się oczyszczą. A Piotrunia znowu z telefonem, bo on to już inaczej nie potrafi. Człowiek cywilizacji zachodniej, proszę Państwa. No, on, właśnie. Aby się pozbyć wszystkich złych emocji, nie wystarczy tylko je wysikać. Hmm? Kolejna z mądrości z księgi Sun Tza Gosi. Na wysikaniu się nie skończy nigdy. Ale niesamowicie czysta ta wodunia, nie sądzisz? Żadne to tam krystaliczne Alpy, wzgórza alpejskie i lodowce, a wodunia w tej rzece jest naprawdę przejrzysta. No i cała panikiew, a zawecikiem z buta za nami, a teraz Korzeń Górny, albo Gorzeń Górny. Wadowice za rogiem. Na lewo 6 km Wadowice. Zobaczymy, jak się tam znajdziemy. Jak tam, Piotrunia?
Super!
No właśnie, niektóre dzieci nie lubią chodzić poboczem asfaltowej szosuni, a niektórzy są szczęśliwi, niektóre dzieci. To... Bo poboczem asfaltowej szosuni to trzeba chcieć, umieć, lubić.
Jest!
Piotrunia filmuje Citroenka, bo Citroenek śliczny. Tylko black and white. Lub nasze rendezvous. Śliczniutki. No uważaj, Piotrunia, bo Karol Wojtyła na ciebie patrzy. Przez lornetkę. Wadowice. Tu się wszystko zaczęło, tu się wszystko kończy. A tam jest tymczasowy dworzec <laughs> autobusowy. PKS Wadowice. Tak, przy tym płocie te dwie wiaty. I ci ludzie tam w grupce. No właśnie. I tutaj kończy się nasza przygoda. No niestety, tak szybko, tak krótko, tak mało. Tylko 3 dni, 60 kilometrów. Ależ to zleciało. W każdym razie polecam się na przyszłość.
Również.
I ten pan również, tak. Wycieczki krajoznawcze z wujkiem Gosią bawią, uczą i wkurwiają. <laughs> I żyjmy z tym hasłem na ustach.